Chciałbym wymusić współpracę z powiatem zielonogórskim, proszę Państwa, bo na razie to wygląda tak. Ja przychodzę do powiatu i mówię, słuchajcie, tu macie tyle pieniędzy, tu macie tyle pieniędzy, teraz się skupcie na tym, zmobilizujcie i coś wymyślmy razem, tak? 200 tysięcy na drogę, na dokumentację techniczną na Radomie, drugi i trzeci etap, 50 tysięcy na chodnik w Letnicy, wspieramy jeszcze w różny inny sposób i co? No i co? Inwestycja w Radomiu już nam się obsunęła na rok następny. Nie wiem, panie Adamie, czy coś się zaczęło dziać w Letnicy, chyba nie. Wykonawca podobno jest wyłoniony. Jest faza projektowania i miejmy nadzieję, że to będzie zrobione. Ale ja, proszę Państwa, wprowadzam od tego roku i od tego momentu zasadę, że ja nie rozróżniam dróg gminnych, powiatowych i wojewódzkich. Wszystkie drogi są nasze. Dlatego teraz, jeżeli ta wiadomość dotrze do tych, którzy zarządzają drogami powiatowymi, w mniejszym stopniu wojewódzkimi, ale też informuję, że jestem gotów z Państwa poparciem przeznaczyć na budowę drogi do naszej strefy inwestycyjnej 50% środków, do 50% środków całości inwestycji, jeżeli powiat zielonogórski podejmie tę rękawicę. To są duże pieniądze, ale drogi nie będziemy budować do końca świata i jeden dzień dłużej, bo jeżeli będziemy w tym marazmie tkwili, w takim jakim tkwimy w tej chwili, to tych dróg nie wybudujemy nigdy, bo powiat nigdy nie będzie miał na to pieniędzy. Albo przyjmiemy filozofię, że nasi mieszkańcy jeżdżą i nie odróżniają tych dróg, bo jadą, ich samochód nie odróżnia, nie przestawia się na inne amortyzatory, zjeżdżając z drogi gminnej na powiatową czy na wojewódzką, tylko funkcjonuje cały czas tak samo. A więc powtarzam, rzucam naprawdę wyzwanie wszystkim tym, którzy są zarządcami dróg, którymi my nie jesteśmy. To wyzwanie dotyczy też zwiększenia w przyszłym roku puli pieniędzy na remonty dróg lokalnych naszych gminnych. Zdecydowanie. Stawiam na drogi, stawiam na wodociągi, modernizację wodociągów i jeszcze na parę rzeczy, o których zaraz powiem, ale to zobowiązanie moje proszę traktować bardzo, bardzo poważnie. Nie mamy wyjścia, nie mamy czasu, bo za chwilę w kosmos będziemy startować z wyspy na zalewie, ale droga dojazdowa do zalewu nadal będzie nieprzejezdna.